Sobota rano. Dzisiaj ma być troszkę chłodniej i właśnie jest taki odczuwalny spadek temperatury. Ja teraz idę na stację Estación Renfe i będę jechał do miasteczka Walencja, które jest stolicą regionu. Nie wiem, ile wyniesie cena biletu, ale chyba nie jest za drogo, także cóż, zapraszam na film. Niezła cena, trzydzieści euro. <laughs> Jeszcze musieli spisywać dane z dowodu. Dziwne, ale dobra, no trochę drogo, ale jedziemy. Próxima Estación Valencia. Mniej więcej jakieś półtorej godziny pociągiem i jestem już w Walencji. Powiedziałem, że to jest miasteczko, ale tak naprawdę jest to trzecie co do wielkości miasto w Hiszpanii. Mieszka to ponad osiemset tysięcy ludzi. Jest to także stolica autonomicznego regionu Walencji. Są tutaj dwa urzędowe języki, czyli hiszpański i właśnie walencjański. Dlatego w wielu miejscach są dwie różne pisownie tego samego miejsca. Tam z tyłu jest arena, na której walczono z bykami i chyba do tej pory jest ona jeszcze otwarta. Jako że nie popieramy cierpienia zwierząt, także nie wiem, czy będę tam wchodził. Zobaczę. Arena jest z dziewiętnastego wieku i tak jak wspominałem, właśnie osiemnastego marca będą tutaj kolejne walki. Szybki rzut okiem do wewnątrz areny przez kratki. Już wychodząc ze stacji zauważyłem, że stoi mnóstwo jakichś bezdomnych, żebrzących, cyganeria na ulicach, a za mną zabytki. Miasto słynie z wielkiej ilości zabytków. No teraz nie wiem, co to jest za pałacyk, ale jest gustowny. A rozmach jest ogromny. Ale co to za budynek? Nie mam pojęcia. Zabawne, że powiedziałem na Walencję miasteczko. Wcale to nie jest miasteczko, to po prostu jest potężne miasto. Tutaj bańki lecą. Bańki mydlane. Pogoda niestety nie rozpieszcza dzisiaj, jest zdecydowanie chłodniej. No niby szesnaście stopni, ale mimo wszystko jest właśnie jakoś tak, nie wiem, chmurzyście, może padać. Mam nadzieję, że, że raczej nie będzie padało. Dobrze, idę teraz w stronę Starego Miasta i czekamy na jakieś fajne atrakcje. Troszkę mnie przytłacza to miasto, jest naprawdę duże. A tutaj mamy jakieś wyroby wikliniarskie. Kosze plecione.
Usiłuję znaleźć Mercado Central, to jest największy market w mieście. Ale coś nie tak, chyba <laughs> nie, nie tędy droga. Dobra, no to szukam dalej, nie? Mówiąc market, miałem na myśli wielką halę targową, a nie sklep spożywczy. Mnóstwo stoisk spożywczych z przeróżnymi produktami. Owoce, warzywa. Mięso oczywiście także. Wielka hala, to jest prawdopodobnie z dziewiętnastego wieku, ale nie jestem teraz do końca pewien. Wyroby wędliniarskie. I hala się ciągnie, ciągnie w nieskończoność. Mnóstwo jedzenia wszędzie. Są i wina oczywiście, jak to na Hiszpanię przystało. Wina muszą być. Kolejne produkty, ale warto też zwrócić uwagę na sklepienie tej hali. Też jest niesamowite. Zobaczcie. Nie jest to zwykła hala. Co to jest? Takie ładne truskaweczki. Czerwoniutkie. Na pewno ze szklarni. Wybór produktów naprawdę imponujący. Tu mamy jakieś słodycze, rodzynki. Ale ja sobie kupiłem taką mieszaninkę kiwi, truskawek i mango. Troszkę fajny grafik na Starym Mieście. Tigery. Tutaj takie wielkie malowidło. Kto to jest, to nie mam pojęcia, ale ktoś ma dobry talent, żeby to rysować. I tutaj, na końcu tej uliczki, jest prawdopodobnie katedra.
Co to jest?
Sácame delgada, ¿eh? Es difícil, pero sácame.
<laughs> A tutaj kolejne zabytki. Wygląda troszkę jak Belem w Lizbonie, ale <laughs> na pewno nie jest to wcale podobne. Wycieczek wszędzie naokoło jest tyle, <laughs> że można się śmiało pod jakoś tam podłączyć, może nawet nie zauważą. To jest interesujące. Wielka wysoka wieża pośrodku starych kamienic. Torres de Serrano prawdopodobnie. Z tego co sprawdziłem na mapie. Szukam gdzieś magnesów po euro. Jak na razie na tanie było w dwa. A Torre de Serranos okazuje się, że jest z tej strony i widać tam wyraźne wpływy arabskie tej budowli. Torre de Serranos to trzynastowieczna gotycka wieża, będąca częścią murów obronnych miasta. Z drugiej strony wygląda zupełnie inaczej. Jakie potężne wrota do miasta. Olbrzymie drewniane. Z kutymi obiciami. Tak jak już wspominałem, od tej strony typowe średniowiecze, a wszystkich bram jest bodajże cztery. Na wieżę można wejść bezpłatnie, aczkolwiek trzeba mieć bilet. Bilet jest bezpłatny. Lekka zadyszka, ale jestem już na górze. Jest to północna brama, od północnej strony miasta. I z tyłu już możemy podziwiać właśnie stare miasto, Walencję. W sumie to troszkę wysoko jest, nie powiem. Ale widok na miasto fajny. Tam jest katedra. Z drugiej strony za mostem mamy nowe miasto. To kiedyś płynęła rzeka, ale obecnie koryto dawno wyschło już. Małe zbliżenie na budynki po drugiej stronie. Gdzieś tam na horyzoncie góry. Pogoda dzisiaj jest taka troszeczkę w kratkę, nawet przez moment leciutko pokropiło, ale to tyle co nic praktycznie.
Schody troszkę męczące, a ja wejdę jeszcze na moment na drugą wieżę. Tam jest troszkę inny widok, znaczy jest pod innym kątem, szczerze mówiąc. Więc może będzie lepiej widać inne części miasta. To jest druga wieża. I oczywiście Walencja. Tak jak wspomniałem, tutaj mamy już troszkę inną perspektywę. Widzimy zarówno stare miasto, jak i nowe, za wyschniętą rzeką. Wieża katedry, na którą także można wejść i stamtąd rozpościerają się przepiękne widoki panoramiczne na Walencję. Mam nadzieję, że będzie otwarte, bo w dzisiejszych czasach to nigdy nic nie wiadomo. Tak jak wspominałem, wycieczek wszędzie mnóstwo, ale cóż, trudno się dziwić. W końcu to Walencja. Gdzie się człowiek nie ruszy, wciąż go tutaj coś zaskakuje. Plac de la Mare de Déu, mała fontanna, kościoły, zabytkowe budynki wszędzie naokoło. Och, ta Walencja to ma swój klimat. A tutaj już takie zwykłe bloki.
Buscant el primer blau, sang de la teua sang, del vell salser consol.
Tak wygląda arena z góry, a z tej strony jest katedra. Niestety wielki plac przed nią jest teraz zagrodzony, ponieważ kładą nowe płytki chodnikowe, więc kiepsko to wszystko wygląda, nie? I taka kolejka, żeby wejść do środka. Nie wiem, ile tam trzeba stać. Z godzinę, pół godziny. Projektu widzę, że będzie to bardzo ładnie wyglądało. <laughs> Ale niestety trafiłem tak, że wszystko jest zamknięte. Ach, ale cóż, tutaj troszkę widać, jak tam robotnicy pracują, a z tyłu wielka katedra. Katedra nazywa się El Mikaret i została zbudowana na gruzach starego meczetu. Jej budowa trwa nieprzerwanie od siedmiuset lat, dlatego przeplatają się tutaj różne style architektoniczne. Pierwsze święcenia w środku odbyły się w trzynastym wieku.
osiem euro wstęp. Myślę, że najfajniejsze jest z całej katedry ołtarz. Niestety góra jest w remoncie, więc troszkę to przeszkadza. Ogólnie cała katedra jest w takim gotyckim stylu, chociaż jak wspominałem wcześniej, jest to plątanina różnych stylów architektonicznych, ponieważ katedra jest wciąż rozbudowywana od siedmiuset lat. Cóż, na początku był gotyk. Po prostu gotyk. Muzeum, część archeologiczna. To właśnie tutaj mogą być pozostałości starego meczetu. Hmm, w sumie nie jest to takie małe. Dosyć ciekawe miejsce. Okazuje się, że jest tutaj krypta z ludzkimi szczątkami. Czyli był tutaj po prostu pierwszy cmentarz. Jak to właśnie pierwsi chrześcijanie grzebali ludzi gdzieś właśnie pod ziemią w tunelach i jaskiniach. Trzeci, czwarty wiek. To są szczątki ludzkie znalezione. Widzimy kości jakieś. Czyli to są jeszcze czasy romańskie. Pozostała część muzeum to także wielkie księgi, Biblie. One są potężne. To jest tak potężne. To jest moja ręka. A to jest ta Biblia stara. Ona ma z pół metra chyba. Muzeum jest duże, kilka kondygnacji. Ja nie będę kręcić wszystkiego, bo to nie ma sensu. Ale przypatrzmy się, w jaki sposób rozrastała się tutaj katedra. Od pierwszej, to widać, że wieża jest osobno i obecnie. I oczywiście mnóstwo obrazów z życia kościoła. Torre de Micalet, dwa euro wstęp na wieżę. Właśnie wchodzimy takimi krętymi schodami do góry. <laughs> Nie wiem, ile to zajmie. Być może z paręnaście minut. Nie no, może mniej, ale... O! Droga nie ma końca. Wciąż spirala do góry.
Dzwonnice, dzwony tutaj są, ale za kratką, kiepsko widać teraz. O. Jest i wielki dzwon na samej górze. Tak się zmachałem, ale widok wokoło to wszystko wynagrodzi. Oczywiście ze względu bezpieczeństwa jest za kratką. Mi to jednak nie przeszkadza. Walencja. Pomimo że pogoda dzisiaj nie jest najlepsza, to i tak możemy zachwycać się panoramą miasta z Torre de Micalet. Ratuszowa wieża z dzwonem. Oj, robi to wrażenie, nieprawdaż? Taka panorama miasta tutaj stąd. Wstęp kosztował tylko dwa euro. Także myślę, że warto, naprawdę, bo to jest tak za darmo. A widok niezapomniany. Dzwony biją. Kolejna część miasta. I widok na katedrę z góry teraz. Myślę, że wejście na wieżę katedralną to po prostu obowiązkowa część wycieczki do Walencji. Bez tego to tak, jakby się tutaj po prostu nie było. Wielki dzwon za mną, a z drugiej strony Walencja za kratami. Niesamowita panorama z góry. I oczywiście taka jest sesja zdjęciowa. No bo czemu nie? Właśnie zaczął padać deszcz, znaczy tak sobie kropi. <laughs> Jeszcze taka ciekawostka, bo jak byliśmy na górze, to w pewnym momencie zaczął bić dzwon i huk, huk był tak głośny, że dziewczyny, które stały pod nim akurat, to uciekły z krzykiem, bo nie wiedziały, co się dzieje. To było prawie jak wystrzał z armaty. Niestety troszkę się rozpadało, ale jak jechałem pociągiem w stronę Walencji, to właśnie widziałem takie chmury, które szły w tą stronę, więc nic dziwnego. Poza tym, no cóż, zapowiadali na dzisiaj, ale od jutra ma być znowu słonecznie. No pada, cóż, za mną katedra. Ja myślę, że te parę godzin w Walencji to tylko namiastka, co oferuje to miasto. Poza tym zostało ono uznane za najprzyjaźniejsze dla ekspatów, czyli ludzi, którzy przyjeżdżają z innych krajów i się tutaj osiedlają. Też mógłbym to zrobić. <laughs> Może wkrótce.
Uciekam powoli do Alicante już. W końcu nie przyjechałem tutaj moknąć. Ale myślę, że miasto warto odwiedzenia i trzeba tutaj spędzić po prostu parę dni. Nad morzem nie byłem, ponieważ stąd jest ponad chyba sześć kilometrów, także kawałek drogi. W sumie można podjechać autobusem, ale przy takiej pogodzie to myślę, że nie ma sensu, także zabijam powoli. Idę na pociąg. Nie wiem którędy, gdzieś <laughs> chyba gdzieś w tą stronę albo w drugą, zaraz sprawdzę na mapie, także no zobaczymy, może coś jeszcze coś będzie ciekawego po drodze. Przed nami przepiękna siedziba Banco de Valencia. Niesamowita kamienica na rogu skrzyżowania. Jak już wspomniałem, kamieniczki są przepiękne w Walencji. Ta bogato zdobiona. Jakieś motywy tutaj rzymskie chyba. Żegnamy już powoli Walencję. Myślę, że gdyby nie pogoda, to bym został dłużej. Tymczasem tutaj na dworcu jest dosyć ciekawa sala ekspozycyjna z sukniami. Prawdopodobnie ludowe jakieś, tradycyjne. I bogato zdobione ściany. A także sufit. Stacja Nord, stacja północna. I tutaj przesiadek dworca i kasy w takim starym stylu jeszcze. Na zewnątrz dworca możemy kupić jeszcze churros. Są takie, takie dziwne przysmaki. Nie wiem, o smaku czekoladowym, pistacjowym. I w ogóle one wyglądają tak niesamowicie. Zaraz podejdę i je zobaczymy z bliska. Po prostu ciekawe, prawda? Stacja kolejowa z zewnątrz również prezentuje się niesamowicie. Pięknie zdobiona. A tutaj churrico. Witamy z powrotem w Alicante. Z powrotem w Alicante już. Tutaj jest sucho, czyli nie padało. Dzisiaj jest sobota, także ciekawe, jak tutaj wygląda życie nocne. Ale o tym to <laughs> nie powiem, na pewno nie będzie filmu żadnego. Dobra, więc do jutra. Jutro kolejny dzień. I przeprowadzka do jednego hostelu, bo w tym się nie wysypiam. Dobrze, no na razie.